Żeby było krótko, nie przedłużając. Wycinamy z takiej filtracyjnej włókniny kawałeczek pięć na pięć. Nasadzamy sobie. O, ręką trochę niewygodnie. Proszę bardzo, na wylot gaźnika. Zakładamy filterek, w miarę go tu pasujemy. Oryginalny, tradycyjny, który nie spełnia swoich zadań. Podkładeczkę, piąteczkę szeroką, żeby nam ładnie ten filtr przytrzymało. Pokryweczkę. I problem opiłków w gaźniku mamy załatwiony chyba najtańszym kosztem. Nie wiem ile. dziesięć groszy w sumie wychodzi. Dziękuję.